No i po tej stronie jeszcze widać Statuę Wolności, Pogromcy Duchów. Witam Was w nowym dniu. Dzisiejszy dzień zaczynamy na Dumbo, takim bardzo instagramerskim miejscu, gdzie wszyscy sobie robią zdjęcie na most yy, manhattański. Ja już nie pamiętam, czy wam chyba już w poprzednim filmie była ta miejscówka. A tak wygląda ten spot od kuchni, gdzie możecie zobaczyć na Instagramie piękne zdjęcia na tle mostu, ale tak naprawdę jest tutaj spory tłok. Dodatkowo jeszcze jest ogromny hałas przez to, że tym mostem manhattańskim non-stop jeździ metro i strasznie hałasuje. A my się udajemy właśnie na most Brookliński. No to wchodzimy. Chcieliśmy z rana przyjść, żeby tłumów nie było, ale dzisiaj poniedziałek, więc może nie będzie najgorzej. Mostem idzie się górą, a dołem jadą samochody. Tam dalej, za filarem. A po tej stronie, tu mniej więcej gdzie mój palec, możecie zobaczyć Empire State Building. Trochę wieje, więc sorry za jakość dźwięku. Non-stop gra piosenka Jay-Z, co powiem wam, że na początku daje jakiś tam klimat, ale później dosyć mocno denerwuje. No i po tej stronie jeszcze widać Statuę Wolności. Tam możecie zobaczyć Statuę Wolności. Moim zdaniem ani trochę to miejsce nie jest przereklamowane, ponieważ naprawdę robi bardzo duże wrażenie ta cała zabudowa dolnego Manhattanu, no i tam z Empire State Building. Naprawdę robi to wrażenie. A jeżeli chcecie zrobić sobie epickie foty, no to wykorzystajcie jetlag, jak tu przyjedziecie, bo wstaniecie pewnie o czwartej nad ranem i od razu w metro i udajcie się na most. On nie jest zamykany i na pewno uda wam się zrobić naprawdę fajne zdjęcie. Jesteśmy już prawie przy Muzeum Indian, ale w końcu czas przyszedł na flagowca tutaj w Stanach, żeby zjeść. Być w Stanach i nie zjeść McDonalda to jak być we Włoszech i nie zjeść pizzy, nie? Pamiętajcie, że w Stanach do każdej ceny jest do, doliczany podatek. Nie ma tak jak u nas podatku, podatku V A T już doliczonego, więc jeżeli coś kosztuje dolara, to nie kosztuje dolara.
Powiem wam, że jeżeli ktoś się spodziewał jakichś ogromnych porcji, no to to się może zawieść, bo to praktycznie wszystko wygląda tak jak u nas. Ja sobie wziąłem powiększony i, i wcale nie jest większy zestaw niż, niż w Polsce. Dzisiaj też postanowiłem kupić internet T-Mobile i, i pakiet trzydziestu gigabajtów na kartę kosztował łącznie z podatkiem czterdzieści osiem dolarów. Nie trzeba pokazywać żadnego paszportu, żadnego dowodu, nic, po prostu się płaci, się dostaje. Przede mną już Muzeum e, Indian. Z tego co wyczytałem, jest to muzeum federalne, więc nie pobierają żadnej opłaty i nie jest też wymagane rezerwa-, wcześniejsza rezerwacja. A muzeum znajduje się no, przy tym Battery Park, co byliśmy pierwszego dnia, więc bardzo blisko promu na Staten Island i na te wszystkie promy, które bezpośrednio już odchodzą na Statuę Wolności. Muzeum, z tego co widziałem na planie, nie jest zbyt duże, ale to dobrze, bo my aż tacy muzealni nie jesteśmy. No ale warto byłoby zobaczyć coś więcej niż tylko wieżowce. W tej sali mamy jakby współczesnych indiańskich, indiańskiego pochodzenia artystów, ich obrazy, zdjęcia. Jak wam się podobało muzeum? Budynek wygląda na... Budynek może świadczyć o tym, że muzeum jest bardzo duże, ale tak naprawdę do zwiedzania jest jedno piętro. To o tyle dobrze, że możecie sobie na to zarezerwować tak godzinkę i możecie... Poczekajcie, bo autobus mnie tutaj zagłusza. Muzeum, jak mówiłem, nie jest za duże, ale to dobrze, bo jeżeli nie jesteście muzealni, to możecie sobie zarezerwować godzinę czterdzieści pięć minut na spokojnie obejście całej wystawy i ruszać dalej na podbój miasta. A my zmierzamy na prom na Staten Island, żeby przepłynąć się obok Statui Wolności. Pogoda się zmienia, bo zaczęło mocno wiać. Nie ma słońca. A tam jaki ładny budynek, taki stary.
No miesza o to, a my szukamy promu. Nie wiem, czy wspominałem, ale prom jest darmowy. Tu mamy poczekalnię. No i czekamy, aż, aż prom przypłynie. I z tego co wiem, za jednym razem może chyba pomieścić trzy i pół tysiąca ludzi. Udało nam się wejść i myślę, że zająć dobrą miejscówkę, bo ponoć jest niezły widok jak na Manhattan, jak się ten prom oddala. A tak wygląda oddalający się dolny Manhattan. World Trade Center całe, znaczy końcówka w chmurach, a Statua Wolności przed nami. My już z powrotem na Manhattanie. Promy funkcjonują naprawdę bardzo sprawnie. W ciągu, nie wiem, czekaliśmy może pięć minut na wejście, płynęliśmy jakieś dwadzieścia piętnaście minut i od razu na drugą stronę przeszliśmy i płynęliśmy znów tym samym promem z powrotem. Co ciekawe, takie instrukcje bezpieczeństwa są nawet po polsku, a teraz blisko, bo dosłownie tutaj mamy wejście na prom, znajduje się taki plac zabaw, więc to taka wskazówka dla podróżujących tutaj z dziećmi. Wygląda na bardzo ciekawy, taki fajnie zaprojektowany, więc należy się teraz troszeczkę dzieciom, mimo że tak naprawdę ten, ten prom zrobiliśmy dla nich, żeby to była dla nich rozrywka, a nie dla nas, a przy okazji zobaczyliśmy w miarę blisko Statuę Wolności. Dla zmęczonych rodziców w tym miejscu także jest Starbucks, więc kawki można się napić i trochę dodać sobie energii. Obok placu zabaw znajduje się taka specyficzna karuzela w kształcie rybek. Bilet kosztuje sześć dolarów od osoby. Po placu zabaw czas na szybkie zwiedzanko dwóch miejsc związanych z filmami. Pierwsze z nich za chwilę jest, o, tam już ludzie kawałek dalej robią sobie zdjęcie. Jest to remiza strażacka z mm, Pogromców Duchów. A drugie miejsce to będzie ten budynek, który pojawia się na co, na, który się pojawia na czołówce Przyjaciół. Tak się prezentuje remiza strażacka na Manhattanie, która była wykorzystywana w filmie Pogromcy Duchów. Nawet załapaliśmy się, jak strażacy będą wjeżdżać na stację. Ta jednostka naprawdę ma w logo Pogromców Duchów.
Oprócz tego miejsca tutaj, cała okolica, tak, cała okolica jest bardzo taka fotogeniczna z tymi kamienicami z czerwonej cegły i schodami przeciwpożarowymi. Ale mieliśmy szczęście, że wróciła jednostka. Idąc w kierunku domu z przyjaciół, możecie podziwiać takie naprawdę ładne mieszkania, rezydencje. Fajnie to wygląda. Dziewczyny szaleją, już są głodne i zmęczone. Ale jeszcze w planach być może będzie Times Square. Właśnie przed chwilą mówiliśmy, że zabudowa w ogóle, znaczy inaczej, ciężko na tej podstawie powiedzieć, że to jest część Nowego Jorku, bo niziutkie domki, takie stare. Fajnie to wygląda, naprawdę. Cisza i spokój. No i ominąłem, przegapiłem. Przed wami budynek z czołówki przyjaciół w pełnej krasie. Ciekawe. Naprawdę inaczej sobie to miejsce wyobrażałem na podstawie serialu. No nic, robimy zdjęcie i uciekamy na Times Square. Niestety zastał nas deszcz, ale nic to nie przeszkadza, ponieważ jesteśmy przy barze bo z muzyką, z muzyką jazzową na żywo. I jakoś da się przetrwać, nie? W tym deszczu. A okolica widać, że do biednych nie należy. A tak się prezentuje ta stacja przy Times Square. Też muzyka na żywo, tylko już nie jazz. Stacja jest duża, jako nieliczna ma też toaletę. Co prawda w bardzo złym stanie, ale zawsze może nam życie uratować. Niestety Times Square wita nas w deszczu, ale tak na szybko rzucę okiem, gdzie jest ten Times Square. To jest chyba, nie wiem co to jest za ulica. Tak, jestem pewny na sto procent, że tutaj jest Times Square. Ale to sobie pójdziemy za chwilę, jak przestanie padać. Niestety po zjedzeniu kolacji deszcz nie odpuszcza i musimy zrewidować nasze plany. I mimo że Times Square jest dosłownie za rogiem, przeniesiemy to sobie na inny, inny dzień. A tutaj możecie zobaczyć tą słynną kulę, która zjeżdża podczas Nowego Roku.
Może dam wam jeszcze parę przebitek. Idziemy? Patrz, tam był McDonald's. Dam wam parę przebitek, jak wygląda to miasto. Centrum, można powiedzieć, Manhattanu nocą, wieczorem. Muzeum Figur Woskowych. Broadway jest kawałek dalej, ale tutaj już mamy teatr, gdzie musicale grają, Król Lew, Aladdin, Harry Potter i tak dalej. Muzeum Figur Woskowych. Broadway jest kawałek dalej, ale tutaj już mamy teatr, gdzie musicale grają, Król Lew, Aladdin, Harry Potter i tak dalej.
Rysujemy.
Nie jest nam pisane na razie zobaczyć Timesquare, mamy drugie podejście, a my teraz udajemy się w metro linii Q, przesiadka na linię F i widzimy się jutro. Na razie.